Analizujemy cykl gospodarczy.
Określamy trendy na rynkach akcji, obligacji i surowców.
Wybieramy adekwatną klasę funduszy inwestycyjnych.
Sprawdźmy, w którym miejscu cyklu jesteśmy dziś.
Barometr gospodarczy F-Trust
Comiesięczny komentarz działu analitycznego. Barbara Szczepaniak.
i Jędrzej Janiak.
Zapraszamy. Dzień dobry. Bardzo miło nam przywitać się w kolejnym odcinku Barometru Gospodarczego firmy F-Trust. Przy mikrofonie
Jędrzej Janiak.
i Barbara Szczepaniak. Jędrzeju, czy spodziewasz się euforii na rynkach po wczorajszym zwycięstwie w półfinale naszej reprezentacji w siatkówkę?
No, emocji nie brakuje i na rynkach, i wśród serc kibiców. Natomiast na pewno będzie, na, na, na pewno, znaczy spodziewam się równie dramatycznych wydarzeń jak we wczorajszym meczu.
No właśnie, no bo właściwie od pandemii, wojny na Ukrainie wszyscy wyczekują globalnej recesji i teraz, kiedy spłynęły w poprzednim tygodniu informacje niezbyt dobre z amerykańskiego rynku pracy, to w poniedziałek przywitała nas korekta. I czy to znaczy, że tym razem faktycznie to już czas na recesję?
Jak analizujemy te dane z, z amerykańskiej gospodarki, to trudno nazwać to recesją, kiedy gospodarka rozwija się blisko trzech procent rocznie. Widzimy też pewne sygnały poprawy, czyli lepsze dane odnośnie usług, zwiększa się popyt na kredyty wśród przedsiębiorstw, coraz mniej banków zaostrza swoje kryteria przyznawania kredytów. Do tego w tych wszystkich, nawet wśród tych złych danych odnośnie przemysłu, to nastroje w kontekście oczekiwań na kolejne tam dwanaście miesięcy są bardzo pozytywne. To trochę nas tak nastraja, że to jednak jest taka sierpniowo-wrześniowa korekta, a nie zakończenie tej całej, zakończenie tej hossy, którą, którą widzimy od jesieni dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Ale większa zmienność faktycznie pojawiła się na rynkach. Czy to może inwestycyjnie namieszać?
No to na pewno roz, emocje roz, rozchwiewa, natomiast no, rynki mają tak, że czasami jakby przereagowują pewne rzeczy w górę, czasami przereagowują pewne rzeczy w dół, czyli takie jest takie wahadło, które czasami sprowadza rynki w kierunku swoich długoterminowych średnich. Tak się jakoś ułożyło, że bardzo często się to dzieje w, miesiąc, w miesiącach sierpień, wrzesień.
Więc pod to też można podłożyć to, że no rynki bardzo ochoczo wyceniały to ożywienie gospodarcze na ten rok, ale prognozy wzrostu gospodarczego w takim ujęciu globalnym na ten rok są korygowane nieco w dół, no bo jednak te ciągle wysokie stopy no, powodują, że tych inwestycji brakuje, jakby konsument woli oszczędzać niż wydawać i tak dalej, ale są za to podwyższane prognozy na rok przyszły. Spodziewamy się, że jakby jesteśmy w takiej sezonowej korekcie, która się rynkowi należała i która może stanowić jakby okazję do tego, żeby na ten rynek wejść.
A słabsze wyniki gospodarcze, ta korekta, nie sprzyjają z kolei presji inflacyjnej, która w drugiej połowie roku była jeszcze w styczniu, lutym bardzo szumnie zapowiadana. I czy to właśnie ta mniejsza presja inflacyjna spowodowała, że tym razem komitet znów postanowił nie stawiać kolejnego kroku w naszym barometrze i pozostać w ćwiartce dezinflacyjnego ożywienia gospodarczego?
No dokładnie tak, bo jakby cały czas, żeby zrobić ten kolejny krok, musielibyśmy zobaczyć no, wyższą inflację w takim powiedzmy szerszym ujęciu, nie w jednym kraju, a jakoś w jakimś szerszym koszyku. No i no, po pierwsze te słabsze dane, no to znaczy, że, że nie ma tej presji cały czas na, na ceny. Po drugie, no ta dosyć istotna korekta na cenach surowców i na cenach ropy, też ona na pewno przełoży się na to, że spodziewamy się, że te kolejne odczyty będą stosunkowo miękkie. Więc z tym takim krokiem w kierunku inflacyjnej fazy musimy jeszcze poczekać.
To w takim razie jak teraz spozycjonować się jeszcze w tej ćwiartce, w której obecnie jesteśmy, w ćwiartce akcyjnej? W jakie kierun- w jakie kierunki geograficzne może warto uderzyć?
No tutaj te kierunki pewnie zostają te, które, które stawialiśmy, natomiast ostatnie też nawet te tygodnie czy dni pokazały, że warto też się w jakiś sposób dywersyfikować, że czasami, czasami inwestor może sobie nie zdawać sprawy, że kupując wielkie spółki amerykańskie tak naprawdę jest narażony na ryzyko stopy procentowej w Japonii. Czasami są takie po prostu powiązane strategie inwestycyjne, które, które nagle stawiają nas przed takimi ryzykami.
Mhm.
Więc ta ostatnia przecena dotknęła też nas, naszą giełdę, co, co, co ważne, nasza giełda zaczęła spadać wcześniej, była takim trochę sygnałem ostrzegawczym. Też ta korekta spowodowała, że wiele, wiele linii trendu prowadzonych od tego dołka właśnie na jesieni dwa tysiące dwudziestego drugiego zostało naruszonych, więc pewnie, pewnie będziemy szukać jakiejś, jakiejś nowej linii trendu, ale jeśli chodzi o kierunki, no to wydaje się, że cały czas wielkim błędem byłoby nieposiadanie akcji technolo- spółek technologicznych, bo to jednak jest szerszy cykl, szerszy megatrend. Szukamy też regionów, które, które mają się rozwijać gospodarcze najszybciej, no to tutaj cały czas tą Polskę gdzieś mamy na radarze, to polskie mniejsze spółki. Wschodząca Azja też nam się wydaje ciekawym kierunkiem, ale właśnie raczej koszykowo, a nie wybrane kraje, no bo, bo tam rzeczywiście te kraje się ze sobą różnią i, i, i warto to sobie jakoś bardziej zdywersyfikować. No i Mimo tej ostatniej przeceny w sektorze producentów surowców czy, czy, czy przetwórców surowców, też zerkamy na te sektory powiązane z wydobyciem metali przemysłowych, czy też sektory energetyczne. I jeszcze, co też sektor, który, który gdzieś tam mamy w portfelach, to jest sektor biotechnologiczny.
To już tak też trochę zahaczyłeś o naszą następną ćwiartkę, ćwiartkę surowcową. Pewnie nasi stali słuchacze mają już gdzieś przygotowane pozycje do ataku właśnie kiedy nadejdzie już ten czas na surowce. Mówiłeś o spółkach wydobywczych, a czy może jakiś konkretny surowiec się w tym momencie wyłania i świeci jaśniej niż pozostałe?
No, takim surowcem dla nas zawsze jest miedź, natomiast no i w tych okresach takiego faktycznego ożywienia ta miedź zachowuje się lepiej niż złoto. W ostatnim, ostatnich miesiącach mieliśmy sytuację odwrotną, że to złoto świeciło jaśniej. No i jeżeli ten nasz bazowy scenariusz tego, że to ożywienie będzie trwało, będzie przedłużone i będą towarzyszyły mu niższe stopy procentowe, to spodziewamy się, że ta cykliczna relacja miedzi do złota się odwróci i to właśnie metale przemysłowe będą bardziej pożądane wśród inwestorów.
Kiedy spojrzymy na nasz barometr, to kolejną ćwiartką są obligacje. Tutaj również rentowności trochę namieszały w ostatnim czasie. W jaki sposób spozycjonować się w tym momencie na obligacjach, żeby było jak najbardziej spokojnie?
No tutaj te, te takie obawy recesyjne, ta korekta spowodowała, że znowu środki zostały przekierowane z rynku akcji do obligacji i rentowności mocno pospadały zarówno w, na rynku w U S A, jak i, jak i w Polsce. Do tego czasu, czyli do końca lipca, te fundusze obligacji długoterminowych, one były stosunkowo na zero od początku roku. Dopiero te ostatnie dwa, ten tydzień, ostatnie czy dwa, spowodowało, że ich wyniki zrównały się z tymi funduszami krótkoterminowymi. Wydaje nam się, że rynki trochę przereagowały z tymi, z tym spadkiem rentowności, więc dalej widzimy raczej zasadność trzymania się tych obligacji krótkoterminowych ze zmienną stopą, z obligacjami korporacyjnymi, a ewentualne to granie na krzywej zostawiamy zarządzającym, którzy mają do tego mandat i mogą nawet w tych funduszach krótkoterminowych, mają pewien, pewien margines zmniejszania i podwyższania ryzyka portfela.
W takim razie przejdźmy do ryzyk i niepewności, bo tych, no, w którą stronę na globusie by nie spojrzeć, trochę się rysuje. Czego najbardziej obawiasz się albo na co najbardziej czekasz w tych kolejnych zbliżających się miesiącach?
No najbardziej się obawiam tego, że nie każda gospodarka, czy może powiedzmy, że gospodarka europejska nie będzie tak skuteczna po tym nokaucie dwóch lat słabych danych ekonomicznych, jak polska reprezentacja w siatkówkę i się nie podniesie. I rzeczywiście te wysokie stopy procentowe no, i, i te mm, geopolityczne przetasowania handlowe, szczególnie na właśnie na rynku automotive, spowodują, że ta europejska gospodarka popadnie w recesję. No jakby to jest taka największa obawa, że jednak, że gdzieś tutaj będzie to ryzyko głębszej zapaści, mimo że trudno sobie to wyobrazić po, po, po tylu miesiącach czy nawet latach dekoniunktury. Oczywiście ryzyka geopolityczne, o ile rynek się już raczej przyzwyczaił do wojny na Ukrainie, do wojny w strefie Gazy, no ale pojawiły się nowe punkty zapalne. Ucichły trochę te ryzyka z kampanią prezydencką w Stanach. Do tej pory wygrywał w sondażach Trump, teraz wygrywa Harris, więc tam rzeczywiście dużo się dzieje, ale póki co rynek skoncentrował się na zamykaniu pozycji carry trade na jenie japońskim i na amerykańskich aktywach i te ryzyka geopolityczne są na razie odsunięte, na razie się o nich nie mówi za dużo, ale one niestety cały czas, cały czas są.
W takim razie czekamy na rozwój wypadków, licząc na wspaniałe nastroje inwestorów, tak samo jak na wspaniałe nastroje kibiców już w najbliższą sobotę, bo i tak będą wspaniałe, niezależnie od wyniku. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Dziękuję Państwu za wspólnie spędzony czas. Odsyłamy i zapraszamy na stronę internetową firmy F-Trust i konkretniej również na zakładkę Barometr, gdzie też możecie spojrzeć i sprawdzić skuteczność podejścia makro do inwestowania i zobaczyć, jak sprawdza się nasz portfel barometrowy, w którym inwestycje są uzależnione w stu procentach od tego, w jakim momencie cyklu, w jakiej ćwiartce w barometrze jesteśmy w danym momencie. Do usłyszenia w kolejnym miesiącu.
Jędrzej Janiak.
I Barbara Szczepaniak. Znajdziecie nas na ftrust kropka pl ukośnik podcast i tam też sprawdzicie skuteczność podejścia makro do inwestowania.
Od kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku prowadzimy portfel barometrowy.
A składa się on tylko z jednego funduszu, zgodnego ze wskazanym momentem cyklu.
Przekonaj się, jak rynek weryfikuje nasze tezy.
Jeśli materiał Wam się podobał, podzielcie się nim ze znajomymi i dodajcie ocenę czy recenzję.
Do usłyszenia.
Niniejszy materiał ma charakter edukacyjny, informacyjny i reklamowy oraz nie może być podstawą do samodzielnych decyzji inwestycyjnych. Nie stanowi on oferty w rozumieniu kodeksu cywilnego, usługi doradztwa inwestycyjnego ani rekomendacji inwestycyjnej. F-Trust S A informuje, że z każdą decyzją inwestycyjną wiąże się ryzyko. Fundusze nie gwarantują realizacji założonego celu inwestycyjnego ani uzyskania określonego wyniku inwestycyjnego. Szczegółowy opis czynników ryzyka znajduje się w odpowiednim dla danego funduszu prospekcie informacyjnym oraz kluczowych informacjach dla inwestorów.